Wydawnictwo Purana przedstawia fragment książki Kuracja witaminą D trzy w wysokich dawkach. Zagrożenia wynikające z niedoboru witaminy D trzy. Zanim przejdę do omawiania zagrożeń płynących z niedoboru witaminy D trzy, przedstawię zestawienie chorób, które w moim przekonaniu są związane z jej niskim poziomem w organizmie. Poniższe zestawienie opracowałem na podstawie lektury około pięćdziesięciu dwóch tysięcy streszczeń oraz artykułów naukowych dotyczących tematyki związanej z witaminą D. Większość z nich opublikowano w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem do dwa tysiące jedenaście. Trafiłem jednak na teksty sięgające tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Niski poziom witaminy D trzy jest powiązany z następującymi schorzeniami. jeden. Otyłość. Niemal u wszystkich osób otyłych występuje niedobór witaminy D trzy. Obecnie choroba ta dotyka ludzi na niespotykaną wcześniej skalę, a winę za ten stan rzeczy ponoszą lekarze, którzy od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku ostrzegają przed wychodzeniem na słońce i zalecają stosowanie kosmetyków z filtrami przeciwsłonecznymi. Brak ruchu oraz niewłaściwa dieta bez wątpienia także przyczyniają się do powstawania otyłości, jednak to brak słońca, a co za tym idzie niedobór witaminy D trzy jest przede wszystkim sprawcą otyłości, czyli tak zwanego syndromu snu zimowego. Zbyt małe dawki tej witaminy wywołują niemożliwy do zaspokojenia apetyt na tłuszcze i węglowodany. dwa. Depresja. Tak zwane sezonowe zaburzenie afektywne. Z angielskiego S A D, Seasonal Affective Disorder. Atakuje zimą, kiedy ekspozycja na słońce jest najsłabsza. Udowodniono, że stosowanie stu tysięcy jednostek witaminy D trzy dziennie skuteczniej zwalcza S A D niż powszechnie zalecana fototerapia. trzy. Choroby reumatyczne. U około osiemdziesięciu procent chorych skarżących się na problemy kostne i stawowe występuje niedobór witaminy D trzy. Jestem przekonany, że liczba ta wzrośnie do stu procent, gdy tylko zostanie zrewidowany poziom wyznaczający niedobór. cztery. Autyzm. Z dzisiejszej perspektywy wzrost zachorowań na autyzm w ostatnich latach także jest spowodowany lekarskimi zaleceniami, aby unikać słońca. Największa liczba urodzeń dzieci z autyzmem przypada na marzec i listopad, czyli miesiące, gdy ekspozycja na słońce jest minimalna. Ogólnie w miesiącach zimowych odnotowuje się więcej narodzin dzieci autystycznych niż w letnich. Możliwe, że w okresie grudzień-luty jest mniej przypadków tej choroby ze względu na opady śniegu i jego właściwości odbijania światła słonecznego, co pozytywnie wpływa na poziom witaminy D w organizmie.
Ponadto więcej przypadków dzieci z autyzmem notuje się na północy. pięć. Stwardnienie rozsiane. Jego przyczyną może być niedobór witaminy D trzy. Choroba występuje częściej w północnych szerokościach geograficznych, natomiast w rejonach równika jest niemal nieznana. sześć. Stwardnienie zanikowe boczne. Czy niski poziom witaminy D trzy u osób cierpiących na tę chorobę jest jej przyczyną czy skutkiem? Po dłuższych analizach uznałem, że stwardnienie zanikowe boczne jest bardziej zbliżone do choroby Alzheimera i wiąże się z procesem starzenia. siedem. Schizofrenia dziecięca. U pacjentów cierpiących na tę chorobę obserwuje się niski poziom witaminy D trzy. osiem. Astma. Występowanie tej choroby nasiliło się od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Jak się ostatnio dowiedziałem, prowadzone są obecnie badania nad skutecznością wysokich dawek witaminy D trzy w leczeniu pacjentów cierpiących na astmę. Jedna z czytelniczek wyleczyła się przyjmując dziennie od dwudziestu do trzydziestu tysięcy jednostek witaminy D trzy. Jej historia zainspirowała mnie do napisania osobnej pozycji poświęconej wyłącznie leczeniu astmy. dziewięć. Sklerodermia. U chorych występują niedobory witaminy D trzy. dziesięć. Alergie. W tym niezwykle groźna alergia na orzeszki ziemne. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku nie słyszało się o tych schorzeniach, a obecnie są dość często spotykane. jedenaście. Wszelkie niegroźne zaburzenia autoimmunologiczne, jak łupież, łuszczyca i tym podobne. dwanaście. Wiele odmian chorób nowotworowych. Rak prostaty, piersi, jelita grubego, trzustki, białaczka i tym podobne. trzynaście. Gruźlica. czternaście. Przeziębienie. Występujące dużo częściej zimą niż w okresie letnim. piętnaście. Grzybica paznokci, stóp i dłoni. U wielu chorych objawy ustąpiły wskutek przyjmowania wysokich dawek witaminy D trzy. szesnaście. Cukrzyca typu pierwszego. Choroba atakuje dzieci, gdy system immunologiczny niszczy komórki produkujące insulinę. Zawsze wiąże się to z niskim poziomem witaminy D trzy. siedemnaście. Cukrzyca typu drugiego. Zazwyczaj występuje u osób starszych i z nadwagą. U wszystkich pacjentów obserwuje się niski poziom witaminy D trzy. osiemnaście. Zespół metaboliczny. Jest związany z cukrzycą typu drugiego. dziewiętnaście. Nadciśnienie. dwadzieścia. Reumatoidalne zapalenie stawów. Pełne zestawienie chorób związanych z niedoborami witaminy D trzy oraz opis rocznego eksperymentu z wysokimi dawkami D trzy znajdziesz w książce Jeffa T. Bowlesa zatytułowanej Kuracja witaminą D trzy w wysokich dawkach.